Radio Plus Gryfice.
Zmagasz się z nadwagą? Chorujesz na otyłość? A może zwyczajnie szukasz pomocy i ratunku? Co tydzień na antenie Radia Plus Gryfice będę rozmawiał o chirurgicznym leczeniu otyłości. Moimi gośćmi będą lekarze, psycholodzy, dietetycy oraz my sami, pacjenci bariatryczni. Chirurgiczne leczenie otyłości? To działa. Audycji lokalnie możecie wysłuchać na antenie Radia Plus Gryfice w całej Polsce poprzez streaming internetowy radia oraz odnajdziecie ją również na profilu facebookowym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych C H L O, które współtworzy audycję. Serdecznie zapraszam. Ja jestem C H L O. A ty? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej audycji z cyklu Haloo C H L O. Przed tygodniem zaprezentowałem Wam pierwszą część rozmowy z panią Agnieszką Węgiel, psychologiem, psychologiem dietetycznym, osobą, która pracuje z pacjentami bariatrycznymi, a także tymi, którzy dopiero przygotowują się do operacyjnego leczenia otyłości. Jak ważna jest praca psychologa, o tym mogliście się dowiedzieć z pierwszej części mojej rozmowy z panią Agnieszką. Praca psychologa i dietetyka z perspektywy moich miesięcy, które upłynęły od operacji, staje się przynajmniej dla mnie nadzwyczaj istotna. To, by zrozumieć problemy, jakie dotykają osoby chore na otyłość, leżą w psychice. Tak jesteśmy skonstruowani, że w sytuacjach trudnych, w sytuacjach wydawałoby się czasami beznadziejnych, by tak po prostu nie zwariować, poszukujemy jakiejś odskoczni. Taką odskocznią jest uzależnienie od jedzenia. Pozytywne myślenie, optymizm życiowy to ważne elementy naszej codzienności. Ale co, gdy jesteśmy po drugiej stronie, gdy jesteśmy osobami dotkniętymi pesymizmem, zmagającymi się ze stresem? Wówczas poszukujemy bodźców, które, jak się okazuje, są najbliżej nas. Tak więc teraz zapraszam Was na drugą część rozmowy z panią Agnieszką Węgiel, z psychologiem dietetycznym. Przypominam Wam również, że audycja Haloo C H L O pojawia się na antenie Radia Plus Gryfice w każdą środę po godzinie siedemnastej. Poniżej znajdziecie linkę umożliwiającą słuchanie na żywo radia. Wspominam o tym nie bez przyczyny, ale bowiem mam nadzieję, że audycja ta stanie się dla Was impulsem do tego, by porozmawiać o problemach, które dotykają osoby otyłe. Zachęcam Was także do kontaktu poprzez stronę Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych C H L O, przez profil facebookowy Radia Plus Gryfice. Tam pojawiają się te audycje. Pod nimi zawsze możecie pozostawić komentarz bądź po prostu skontaktować się ze mną, gdyby pojawiły się pytania, wątpliwości bądź sugestie związane z programem. Marzy mi się, byśmy rozpoczęli dyskusję na temat samych siebie, bo w końcu kto, jak nie my, możemy sobie w życiu pomóc, co jest istotą tego programu i tego, co wspólnie mam przyjemność robić ze Stowarzyszeniem Pacjentów Bariatrycznych C H L O.
Radio Plus Gryfice.
Przypuszczam, że na takich spotkaniach jak to, które miało miejsce kilka dni temu w Krakowie, poda mnóstwo pytań od osób, które rozpoczynają swoją ścieżkę poszukiwania siebie, zdrowia, do zrzucenia kilku zupełnie nam niezbędnych kilogramów. Co się najczęściej przewija na takich spotkaniach?
Przede wszystkim spotkanie w grupie osób, które mają ten sam problem, pozwala pacjentowi zobaczyć, że nie jest sam, że to nie tylko jego spotkało i że są ludzie, którzy mają ten sam problem, zmagają się z tym samym, mają te same pytania, te same wątpliwości, e, są podobnie rozczarowani pewnymi rzeczami i mają pewne nadzieje e, na to, co będzie w przyszłości. E, oczywiście mają szansę rozmawiać ze sobą, mają szansę dzielić się e, swoimi doświadczeniami. E, takie spotkania również bardzo motywują, bo e, na, na spotkania przychodzą pacjenci, którzy są zarówno przed operacją, jak i ci pacjenci, którzy są na przykład dwa, trzy, pięć lat po operacji. E, więc jednych motywuje to, że kurczę, będę tak szczupła jak ta kobieta, która była zoperowana rok temu, a z kolei, co powiedział na jednym ze spotkań pacjent, który jest chyba już trzy lata po operacji, a z drugiej strony on przychodzi od czasu do czasu, żeby zobaczyć, czego, czego już nie ma w jego życiu, tych kilogramów, z którymi przychodzą nowi pacjenci. I z kolei dla niego, jakkolwiek to może być smutne, jego motywuje to, że okej, ja nie chcę wrócić. E, więc na pewno te grupy wsparcia um, dają dużo siły i dużo wiedzy dodatkowej pacjentom. Um, natomiast um, grupy wsparcia ze mną, w sensie z psychologiem, e, dla mnie najważniejsze jest to, żeby odczarować ten mit, że do psychologa się idzie, e, bo się jest szalonym, bo się jest chorym psychicznie, bo się ma problemy ze sobą. Mam wrażenie, że w, w grupie pacjentów bariatrycznych ten stereotyp bardzo mocno cały czas pokutuje i dość często pada pytanie, ale po co ja mam iść do psychologa przed operacją? Co on będzie o mnie wiedział na jednym spotkaniu?
Mhm.
I tak, są pacjenci, którzy przychodzą tak naprawdę tylko po to, żeby wykluczyć, żebym mogła wykluczyć przeciwwskazania, psychologiczne przeciwwskazania do operacji. Ich jest niewiele, więc jakby niewielu pacjentów że tak powiem, jest dyskwalifikowanych. Natomiast w trakcie wywiadu okazuje się, że większość tych pacjentów ma zaburzenia odżywiania związane między innymi z jedzeniem emocjonalnym, z jedzeniem nawykowym i z brakiem takiej podstawowej wiedzy na temat tego, jak normalne jedzenie powinno wyglądać. Decyzja o operacji bariatrycznej jest bardzo poważną decyzją i dlatego też warto by było ją przegadać z psychologiem. Druga rzecz, którą bardzo ważna dla mnie, to jest, nie chcę tego nazwać zbyt drastycznie, aczkolwiek mo- pacjenci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja nie owijam w, w bawełnę. Pacjenci e, narzekają na to, że nie mają wsparcia najbliższych. Pytanie, czy zawsze muszę liczyć na kogoś z zewnątrz i czy to nie jest dobry czas, żeby zacząć liczyć na siebie. I oczywiście ja nie wykluczam wsparcia, bo wsparcie nam jest potrzebne, zwłaszcza najbliższych, ale jeżeli zacznę dbać o siebie, jeżeli zacznę wprowadzać zmiany, to moi bliscy zobaczą, że to ma sens. Jeżeli ja wezmę mojego męża, czy moją żonę, czy moją córkę, mamę na spotkanie, takie jak są organizowane dzięki stowarzyszeniu, to ci nasi bliscy mają szansę zobaczyć, z czym ja się zmagam i że to wcale nie jest pójście na łatwiznę. I wtedy też będzie im łatwiej zrozumieć, na czym polega cały proces i zobaczyć, jakiego wsparcia mają nam udzielać. Bo bardzo często zdarza się tak, że rodzina mówi, ale nie, nie, nie jest jeszcze tak źle, nie idź na operację, dlatego że się martwią, bo operacja to jednak jest poważna sprawa.
Mhm.
Więc znowu um, to, to ta rodzina, nasi bliscy, z nimi warto to przegadać i warto też, żeby oni wiedzieli o tym jak najwięcej. Natomiast jeżeli ja będę czekać na to, że ktoś da mi wsparcie i dopiero wtedy ja się wezmę za siebie, to nie jest dobry punkt wyjścia.
Pani Agnieszko, czy takie stwierdzenie, że, czy uzmysłowienie sobie, dojście do pewnego etapu, że hmm, no ja sam muszę przejść tę ścieżkę, to ja w końcu muszę pójść chociażby na kwalifikacje, później przejść serię badań, otrzymać taką kwalifikację, no i co najważniejsze, bo to ja się muszę położyć na tym stole bez oglądania się na innych.
To
To nie zawsze są osoby, które niestety czują to, co my.
I mm, myślę sobie, że tutaj to, co ja obserwuję na co dzień w gabinecie, bardzo często i w większości kobiety, um, kiedy pytam je, okej, jak dbasz o siebie albo kiedy zadbasz o siebie, e, otwiera się taka, taka czara smutku, bo kobiety w kwiecie wieku uświadamiają sobie, że zawsze ktoś inny, coś innego było ważniejsze niż one. Dzisiaj miałam pacjentkę przemiłą, pięćdziesięciokilkuletnią kobietę, Przeuroczą, która też przygotowuje się do operacji, cały czas zastanawia się, czy to jest dobry pomysł. Właśnie zdecydowała się na, na taką trzymiesięczną pracę, żeby mieć pewność, że po operacji ona utrzyma wagę. I oczywiście pojawił się temat, ale jak ja to ogarnę, jak ja mam męża, który musi dobrze zjeść, a moja córka je zupełnie coś innego, to ja będę musiała spędzać od rana do wieczora czas w kuchni. Gdy zapytałam ją, okej, słyszę tu, że jest w tej rodzinie mąż, że jest córka, że są dwa psy, że jest praca, że są pracownicy, a gdzie w tej rodzinie jest miejsce dla pani?
Mhm.
I okazuje się, że no, kobiety jeszcze przez wiele lat pewnie będą w ten sposób wychowywane przez swoje matki, że musimy zadbać, tak? Musimy się zająć wszystkimi. Wszyscy mają być szczęśliwi naokoło nas, a my to niekoniecznie, my gdzieś na końcu. I znowu takie uświadomienie sobie i nazwanie tego, że kurczę, ja też jestem ważna. Jeżeli mnie zabraknie, to ta moja rodzina nie zginie. Oni sobie dadzą radę, bo oni są duzi. Oni potrafią sobie zrobić kanapkę, oni mogą jeść czasem to, co ja. Tak naprawdę znowu, jeżeli pacjent bariatryczny ugotuje dla swojej rodziny obiad, w którym będzie kasza, mięso i warzywa, to pacjent też to może zjeść. Oczywiście nie bezpośrednio po operacji, ale za jakiś czas, więc to nie jest rewolucja, która wywraca do góry nogami wszystko. Natomiast tak, to zwrócenie uwagi na siebie i na to, że ja jestem ważna i podejmuję tą decyzję dlatego, że to ja się źle czuję, że to ja będę krócej żyć, że to mnie dopadają bóle na przykład stawów, no to to jest też kluczowy element.
Na zakończenie chciałbym jeszcze na chwilę wrócić do motywacji. Właśnie, jak to jest z tymi motywatorami?
Pacjenci bariatryczni doskonale są wyedukowani w zakresie tego, co mają powiedzieć chirurgowi i psychologowi na temat tego, dlaczego chcą operacji. Więc u mnie w gabinecie najczęściej pada dla zdrowia. E, natomiast oczywiście to, że kobiety chcą być piękne, to jest jedna z bardzo mocnych, jeden z bardzo mocnych motywatorów. No tak, chcemy być piękne. Od tego od nas wymaga świat, to, to pokazuje nam, pokazują nam okładki gazet, filmy i my jakby chcemy do tego stereotypu dojść, bo wydaje nam się, że rozmiar trzydzieści osiem równa się szczęście.
Że jak schudnę i będę piękna, to będzie mnie kochał mąż, albo znajdę sobie partnera, albo dostanę awans, albo będę bardziej odważna. Natomiast tak naprawdę e, utrata kilogramów e, niczego nie zmieni, jeżeli nie zaczniemy pracować nad własnym, własną psychiką, poczuciem własnej wartości. I jeżeli pacjent do mnie przychodzi i rozmawiamy o motywacji i pacjent mi mówi, że on chce schudnąć na, dla zdrowia, bo e, ma cukrzycę na przykład, ma nadciśnienie, bolą go stawy, e, to to nie jest koniec rozmowy, to jest początek rozmowy.
Mhm.
Bo ja wtedy zadaję masę pytań, które wydają się dziwne, głupie i niezrozumiałe, natomiast dają pacjentom taką przestrzeń do poszukania tego, co dla nich w życiu jest naprawdę ważne. Bo no, na przykład, dlaczego nie chcesz mieć cukrzycy? Tak? No będę, nie będę musiał brać leków. A co to zmieni w twoim życiu, że nie będziesz musiał brać leków?
Mhm.
No będę zdrowszy, ale co ci to da? I wtedy się zaczyna zastanawianie. No fakt, okej, będę żyć dwadzieścia lat dłużej, nie będę mieć cukrzycy i co ja ze swoim życiem zrobię? Co ja zawsze chciałem zrobić, czy chciałam? I okazuje się, że te rzeczy, które leżą właśnie za tymi kilkoma, kilkunastoma pytaniami, pozwalają pacjentom mieć siłę do tego, żeby zmieniać nawyki. I podobnie pytam panie, które mówią, ja chcę być piękna. A co ci to da, że będziesz piękna?
Czyli piękno jest tak naprawdę efektem dodanym do, do całej tej...
I tam się... Dokładnie, to nie jest motywacja, to, to jest coś, do czego, do czego my dążymy i co jest takie, e, wydaje nam się e, ważne. Natomiast za tym pięknem czasem stoi to, że nie wiem, będę mogła uprawiać seks z mężem, bo będę bardziej atrakcyjna. Będę mogła, nie wiem, przestanę się bać występować publicznie, bo na przykład w pracy nigdy tego nie robię, bo się wstydzę. I tutaj już proszę zobaczyć, że to nie do końca chodzi o piękno, bo, bo to chodzi o atrakcyjność i psychiczną, i fizyczną też, ale za tym idzie i pewność siebie, i poczucie własnej wartości, więc takie rzeczy, które nie do końca są...
Mhm. Uzmysłowienie sobie tego no, pokazuje, że rzeczywiście te nasze małe sukcesy w postaci zmiany garderoby na mniejszą mogą być takim solidnym kopniakiem w życiu.
Mhm. Mhm.
No, mam nadzieję, że pani pacjenci, moi słuchacze, nasi słuchacze będą czerpać z tych naszych pogaduszek od czasu do czasu właśnie dobrą, pozytywną energię. Na pewno pani sobie, no a przede wszystkim tym osobom, które będą nas słuchały, życzę. A ja Państwu przypomnę, że miałem przyjemność porozmawiania z panią Agnieszką Węgiel, która no, zajmuje się ogólnie pojętą psychologią odchudzania.
Radio Plus Gryfice.
Zmagasz się z nadwagą? Chorujesz na otyłość? A może zwyczajnie szukasz pomocy i ratunku? Co tydzień na antenie Radia Plus Gryfice będę rozmawiał o chirurgicznym leczeniu otyłości. Moimi gośćmi będą lekarze, psycholodzy, dietetycy oraz my sami, pacjenci bariatryczni. Chirurgiczne leczenie otyłości? To działa. Audycji lokalnie możecie wysłuchać na antenie Radia Plus Gryfice w całej Polsce poprzez streaming internetowy radia oraz odnajdziecie ją również na profilu facebookowym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych C H L O, które współtworzy audycję. Serdecznie zapraszam. Ja jestem C H L O. A ty?